Dzień dobry. Tym razem zapraszam Państwa na spotkanie z wyjątkową kolekcją Patrycji Urquioli. Kolekcja Sonar inspiruje do tworzenia wnętrz, innych niż znane nam dotąd. Doskonale adaptuje się w rewitalizowanych wnętrzach lub nowoczesnych kompozycjach. Projektantkę zachwycił obraz fal dźwiękowych rozchodzących się pod powierzchnią wody i dołożyła starań, by tą inspirację przenieść na najwyższej jakości ceramikę. Umywalki Sonar marki Laufen to kolejna odsłona materiału Saphir Ceramic. Spektakularna jest wersja przyściennej umywalki monolitycznej z postumentem. Umywalki nablatowe w połączeniu z meblami są ciekawą opcją na strefę washpoint. Dla par można wybrać umywalki podwójne. W ofercie są też umywalki ścienne. Meble Sonar są oferowane w obłędnych metalicznych odcieniach: złotym, miedzianym lub tytanowym. W połączeniu z ultracienkim blatem ceramicznym Nero Marquina zestaw tworzy bardzo ekskluzywną i subtelną propozycję niespotykanych mebli. Ciekawie prezentują się zestawy asymetryczne dla dwojga. Do szafki można dobrać kolumnę. Szuflady otwiera się w systemie push and pull, a mechanizmy Blum Movento zapewniają bardzo wysoką jakość na lata. W serii Sonar występują również spektakularne wanny, które są dopełnieniem każdej luksusowej łazienki. Wanna przyścienna wykonana jest z materiału Sentec. Wyposażona jest w funkcjonalną półkę, na której nie tylko możemy odłożyć kosmetyki do pielęgnacji, ale i z powodzeniem zamontować baterię nawannową. W kolekcji są także miska WC oraz bidet. To modele o dużych, eleganckich kształtach. Idealnie komponują się z pozostałymi elementami kolekcji i świetnie nadadzą się do dużych łazienek.